Proszę, proszę, wchodź śmiało. Jestem starszy posterunkowy Janusz Galareta, miło cię poznać.
Miło mi poznać pana, a ja pan chyba nowy.
No, to całkiem nowy, całkiem nowy. A pan Mruczek, tak?
Mrugacz.
Dobrze, świetnie, świetnie. A pan długo tutaj u nas?
Ja jestem na adaptacji.
Adaptacji, świetnie się składa. Jak się podobało szkolenie?
A, bardzo wspaniałe było.
Poznał pan niejakiego pana Malanowskiego, może?
Poznałem, nawet na patrolu byłem.
O, nawet na patrolu z panem Malanowskim. Słuchaj, to jest... On jest mi jak ojciec. Zawsze w mojej obronie stanie. No, a gdzie chciałbyś później?
Ja myślałem nad OPP.
OPP. <laughs> Ja też w OPP działam. Póki nie jestem komendantem, to na razie tak. W ogóle chcesz poprowadzić? Słuchaj, ja wiem, że na adaptacji wam nie pozwalają, ale ja zbyt dobrze jeżdżę i już nie potrzebuję się więcej uczyć.
W sensie nie wiem, czy mogę, bo to już tak pan...
Ja ci pozwalam, a moje zdanie jest bardzo poważane tutaj w jednostce, zawsze wszyscy mnie szanują.
No dobra.
Zawsze mnie komendant o porady pyta. O. <laughs> Witam pana serdecznie i o zdrówko pytam, jak rodzinka i dzieci.
A bardzo dobrze, jak tam się okularki sprawują.
Wszystkie na mnie lecą jak zwykle, wie pan, no, to taki przystojniaka w mieście z tymi okularkami normalnie. Ciężko się oprzeć, ciężko się
Dokładnie.
O, okularki od takiego przystojniaka Szymona Górskiego, który wyłysiał przez wczorajsze sytuację, to...
oprzeć. No ja też prawie wyłysiałem, jeszcze jakieś siniaki pozbierałem od mojej Karyny. Ale wczoraj były grube dymy.
No właśnie, kurczę, były.
Tak grube jak jej pośla... Dobra, wie pan co, bo my musimy je...
Uda.
Uda, tak, uda się, nie uda, zobaczymy jeszcze.
No, tak.
<laughs> Dobrze, Januszku.
<laughs> No tak właśnie.
To miłej służby i tu panu też jeszcze pana nie znam, jak pan się nazywa.
To jest pan Przemysław, to jest bardzo ważny osobnik, będzie kiedyś wysoko, już to widzę, już widzę, patrzę na jego oczy i ja już widzę, że to jest odpowiednia osoba na odpowiednim stanowisku.
Przemysław.
Cieszę się bardzo, ja to właśnie szykuję kwestionariusz i no wie pan, no może razem popatrolujemy kiedyś.
To pan mnie zobaczy jako komendanta.
Zastępcę, proszę pana, bo
O,
Tak.
jakby stanowisko jest już tutaj
Janusz będzie komendą.
Tak.
zaklepane.
<laughs> Mam nadzieję, że Janusz już dzisiaj nie dostaniesz plaskacza kolejnego.
A ma pan coś na złamane serce?
No nie wiem, czy teraz mogę panu coś proponować.
To po służbie, ja żadnych narkotyków nie biorę.
Po służbie. Nie, nie chodzi o narkotyki. Ja tam w szafce mam schowane coś dla pana. A to pan poczeka sekundkę, ja pobiegnę. Do bagażnika ci może wsadzę, nie?
Pewnie.
Tylko po służbie to takie rzeczy.
Aha, rozumiem.
O, tak, lekarstwa przyszły, dobra, dobra, to dzięki.
Do widzenia.
Do widzenia.
O, mamy coś gorszego.
Napad.
O nie, tylko nie to, tylko nie to. Byłeś kiedyś na czymś takim?
Nie, nie byłem.
Ja też nie. Ja jeszcze nigdy nie strzelałem, mówili mi, że tutaj będę do spokojnej emerytury, bez problemu, że nie będę strzelał.
A, kuźwa. Ma broń, ma broń, ma broń w ręku.
Wyciągnij też.
Ilu was jest w środku?
Nie celuj, bo odjebie ich, odjebie. Mamy dwóch kasjerów, chcemy stąd tylko odjechać.
Pan sobie zdaje sprawę, co pan robi?
Zdaję, zdaję, potrzebuję na chorą córkę, umiera na raka.
Proszę pana, jest to niezgodne z prawem.
Nie mam innego wyjścia.
Są fundacje, proszę pana.
Fundacja nie chce pomóc.
Są inne sposoby, proszę pana, naraża pan tutaj.
Nie ma, nie ma, to już jest ostateczność.
Gdzie są zakładnicy?
Za ladą.
Chcę zobaczyć.
No to sobie zobacz. Ale bez głupich ruchów, bo strzelę ci kolegów.
Do wszystkich jednostek mamy napad na nasze...
Z zakładnikami wszystko dobrze?
Dobrze, dobrze.
Kiedy panowie chcą wychodzić?
Już chcemy stąd jechać.
Proszę pana, ja pana nawołuję i upominam o odpowiedzialności karnej, jaka za to grozi. Pan tutaj dopuszcza się pozbawienia zdrowia lub życia obywateli.
Nie, nie, nie.
No.
Najważniejsza jest moja córka, która umiera.
Powtarzam, potrzebne wsparcie.
Widzi pan, nawet nie chcą panu pana koledzy pomóc.
Z kim pan tam jest, panie Eustachy?
Z kolegą.
Nie martwi się pan, że pan go naraża na odpowiedzialność?
Nie. Nie mam uczuć.
A, rany.
No niedobrze.
Dobra, co robimy z tym?
Nie wiem, jest jeden na służbie, ale się nie odzywa.
Niech jadą może, co ty na to?
Dobra, słuchaj.
Nie wiem,
Galareta, słyszysz mnie?
Słyszę.
Odejdźcie, my odjeżdżamy.
Tylko będzie pan poszukiwany, to jest nieuniknione.
Będę.
Jest pan gotowy na taką odpowiedzialność?
Jestem.
Dobra, my wsiadamy do radiowozu, robimy wam przestrzeń. Tylko żadnych numerów, żadnych numerów.
Dobra. Dobra, dobra.
Choćby jeden strzał będzie...
Jeden z nich ma broń.
Dwóch ma, dwóch.
Kurwa, wyzywam cię, że potrzebuję wsparcia.
Odjeżdżaj.
On nie chce cię przejechać.
Ciemny.
Oj.
Jedź na komendę, kurwa.
Wzywam wsparcie, że jest napad i dlaczego nikt się nie odzywa?
Dobra, wiesz, powiem ci, oni
56, wyjazd w rejon, udaje się tam.
zawsze w chuja lecą, wiesz, tutaj. Także ja już się tym nie przejmuję nawet.
Obiad jem. Obiad.
Ten taser to schowaj.
Dzień dobry.
Cześć, Galareta.
Cześć.
A weźcie.
Idę rozpisać poszukiwanie.
Inteligent.
Dzień dobry.
Przyszedł i Galareta.
Witam pana.
Sama.
Dzień dobry. Chodź, Janusz.
Tak jest, sir.
To ty dalej starszy posterunkowy jesteś?
Januszku.
Tak, wieczny, na wieczny spoczynek.
Powiedz, co się wydarzyło tutaj panom.
Dyżurny mi kazał jebnąć z główki w dyżurkę i jebłem.
O kurczę, no.
No, czego się nie robi dla awansu?
Dyżurnego, nie? A jak dyżurny każe ci skoczyć z bosu, też skoczysz.
Zależy jaki dyżurny.
A zdarzały się jakieś takie epizody kiedyś, czy pan uderzał głową o coś?
Kiedyś byłem w psychiatryku, to...
Popatrz na mnie, Galareta, na mnie, nie patrz.
Słucham? Oła, co pan mi świecisz? A, nic nie piłem przecież, mamo.
Janusz, tylko nie... No, mam nadzieję, że nie...
Nie mówić o tym, że piję przed służbą? No.
Nie mów tego, co ci tam wsadziłem do bagażnika.
Okej.
Nawet przełożonym, nawet jak będzie ci dyżurny kazał.
Nawet o tej wódce?
A jakiej wódce?
O.
Nie było.
A na co się leczyłeś tam, na tym psychiatryku? Na co się tam leczyłeś?
Na odwyku byłem przez alkoholizm.
Aha.
Dlatego od tamtej pory moim ulubionym wykonawcą jest Popek.
<laughs>
Okej.
Tak.
Czeremere, chociaż też to stara sztasz, ryszki, szyszki, ochnisz, niż, kurwa, szpa.
Będzie pan żył, ale pan najpierw jeszcze musi zaśpiewać i dopiero wtedy będziemy mogli pana wypuścić.
Powiedz mi, Galareta, co ty chciałeś osiągnąć tym, kurwa, barankiem prostości?
No słuchaj, rozkaz to rozkaz, nie?
Na komendanta startuje.
Ja życzę powodzenia na przykład.
Tak.
Nie no, powodzenia, naprawdę. Nie dziękuj.
Prawdzie w oczy spojrzeć czas i w końcu wziąć się w garść. Żyć nie będziesz drugi raz, bo tylko jedno życie masz. To jest moja ulubiona piosenka Popka.
A coś jeszcze jest jakaś?
Jak Albanii?
Jak to polisman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę.
Aha, Popek przecież.
A to Jamal akurat, ale też spoko.
No wiem.
Dobra, pan stanie przede mną.
Pewnie.
Jeszcze dawaj Jamala.
Jamala, jak to polisman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę, to, co moje jest moje, co jara mnie, jakby co, nie wiem przecież jak i gdzie.
Gdzie?
Ej, wow, serio dobrze się.
O nie.
Pięknie, pięknie.
Tak, właśnie szykuję trasy i szykuję nowy kawałek. Tylko potrzebuję dziewczyn. Dużo, dużo dziewczyn. <laughs>
<laughs> O, ale ty jesteś żartownik.
Tak. Dobrze, panowie, bardzo dziękuję jak zwykle za pomoc.
Odprowadzę cię za rączkę pod wyjście.
Pewnie.
Żebyś trafił na pewno.
To mój kolega powinien przyjechać taksówką zaraz, limuzyną. Dobra, gdzie on jest? Dzwonimy po taksówkę.
Kamizelka Hold Line. Widzę, że komenda bogata. Czy to za swoje pieniądze było kupione?
Kradzione, znaczy ten, komenda bogata.
Jaka kamizelka?
Rozumiem.
Bo ja się nie znam.
Ja też nie.
Jaka Hold the Line z takiej firmy?
A hold the line to nie jest takie hasło
Czekaj, już jadę, ogarniam jedną rzecz.
Dobra.
tych amerykańskich policjantów, że jakby niebieska linia, że wszyscy razem
2 minuty.
Tak, tak, to jest właśnie coś z tym związanego, wiesz?
policjanci? Nie?
Możesz sobie wpisać w Google, zobaczyć.
Dobra, panowie, to jeszcze raz dziękuję bardzo.
No, do widzenia, dziękujemy.
I miłych walentynek.
No właśnie.
Wzajemnie, Galareta.
A pan mi nie odpowiedział, kto jest pana walentynką dzisiaj? Ten pan tutaj?
Na razie tak, ale będziemy poszukiwać pani Oli i pani tej
Ja, no.
O.
Marysi.
Jakiej Marysi nie znam?
No, to jest moja przyszła żona.
<laughs>
Zerwała ze mną wczoraj po godzinie.
No właśnie,
O.
właśnie było ciężko, no. Nawet policja przyjechała, taka awantura była.
Naprawdę?
Tak.
A co tam się stało?
No słuchaj, bo ja ci pokażę.
O, dzwoni moja walentynka. Halo, dzień dobry. Wszystko w porządku, pani Olu?
27.
Tak, wszystko w porządku. Co z naszą sprawą?
Trwa, w toku jest, wie pani, także to troszeczkę. Może musielibyśmy się spotkać, wie pani, bo tutaj brakuje mi danych, a nie mogę tak przez telefon.
Dobra, dobra.
To pani Aleksandro, za niedługo będę, dobrze?
Dobrze, czekam.
W porządku.
Do widzenia.
Do widzenia. Myślisz, że coś z tego będzie?
Nie wiem, jak zobaczy policję, ale może by się przebrał tak i
Nie, ona mnie jako policjant, to służbowo na razie my. Tak niby ja okłamałem ją, że jakąś tam sprawę prowadzę, a tak naprawdę to nawet nie wiem, o co chodzi.
No jedziemy.
Jakiegoś Daniela trzeba znaleźć.
Jakiego Daniela?
Nie wiem, właśnie zaraz się dowiemy wszystko. A dzień dobry, nie zauważyłem pani.
Dobra.
A co to się znowu porobiło?
Nie wiem, proszę pana, mam pecha, potrąciło mnie auto.
Auto? Cholipka, kiedy to się wydarzyło?
Nie pamiętam, nie pamiętam.
Pani naprawdę ma pecha, nawet czytałem w dokumentacji, że ostatnio pani wylądowała na przesłuchaniówce.
No tak, no i nic nie zrobiłam. W charakterze świadka.
W charakterze świadka. A o co chodziło? Jaka sprawa? Jak można wiedzieć?
No tam jakieś, nie wiem, krzaki. Nie wiem, o co chodziło. Czy jakieś habazie w złym miejscu były posadzone, nie wiem. Nie wiem naprawdę. Ale czego pan potrzebował, panie Januszu?
Coś jeszcze pani wie więcej?
Mogłabym panu dać. Mam wypis ze szpitala i obdukcję.
No to można, ja sobie kopię zrobię najwyżej. Cholera, no niebezpieczna ta Warszawa, no młodych ludzi napadają, straszne rzeczy.
Właśnie, studentów, przyszłość narodu tego właśnie.
No tak, tak.
Słyszałem, że jakiś bohater w mieście się pojawił, może nam pomoże policji w sprawie.
Naprawdę?
Niejaki super żelatyna, coś widziałem w internetach.
Oby, oby.
No, będziemy współpracować, myślę. I jakby co, bo ja też zrobiłem taki kurs online jako psycholog i coach jednocześnie, więc może jakbyście mieli ochotę na jakieś małe co nieco wyskoczyć ten teges, to...
Tak?
Jasne, jasne, będziemy dzwonić.
To dzwońcie, dobra, dobra.
Czego coach?
Coach, no taki coach, wie pani, że to jest, to się wzięło z tego, że coach to jest jakby taka woźnica i woźnica jakby ciągnie konie, druty, znaczy te kable takie Te takie, co ma ten koń w ryju?
O. Tak.
Zaprzęż, nieważne, coś tam ciągnie i pomagam klientom się rozwijać, doskonalić w swoich różnych
Aha.
Okej, okej.
sferach.
Rozumiem.
Tak, także ja służę tutaj pomocą oczywiście bezpłatną, także jak macie ochotę się tam kiedyś widzieć już poza służbą, to jak najbardziej, jak najbardziej.
Jasne. Będziemy się kontaktować, panie Januszu.
Jasne, jasne.
Pewnie, pewnie, dobrze. No to nic, to jesteśmy w kontakcie, to wszystkiego dobrego życzę.
No. Tak, wszystkiego dobrego. Do
Dziękujemy,
Do widzenia.
widzenia.
dziękujemy.
Nie wiem co robić.
Czy było?
Kurwa, powiem ci, że chyba ma wyjebane na mnie. Ja pierdolę, no.
Chyba ta. A ją jebać, tamto ogarnie.
Tylko taką normalną.
No tak.
Kurwa, chyba słyszała. O Jezu.
Witam pana.
Witam, witam, sekunda, sekunda.
Co tu się dzieje?
Sekunda, ściągnę maseczkę, bo kurde boję się, ten nowy wirus jest, nie? Na mieście.
Tak, tak. Starszy posterunkowy Janusz Galareta, pan sierżant Tomasz Piotrowski. Dostaliśmy tutaj z centrali informację o nielegalnej sprzedaży. Widział coś pan tutaj?
Powiem panu, że przed chwilą tutaj jakiś czarnoskóry typek na środku ulicy zaczął uciekać stamtąd i nagle, jak wy podjechaliście, to on spierdolił tam gdzieś w krzaki za ten budynek. Ja nie wiem, ja akurat sobie stałem, gadałem,
A, bo to pan centralnie w tym miejscu jest, gdzie to dokładnie miało być.
bo ogólnie naprawiam swoją motorynkę, bo ja tu mieszkam i sobie wyjechałem z garażu motorynką, bo muszę ją naprawić.
No tak, ale to...
Wie?
Pan nie może się tą motorynką po ulicy poruszać, ponieważ nie ma tablicy rejestracyjnej, jak i kierunkowskazów.
Dlaczego? Ja się nim nie poruszam, ja go przyprowadziłem tutaj, bo chciałem zajechać sobie tam, jak tu widzicie panowie tą bramkę, bo ja tam zazwyczaj naprawiam swoje pojazdy, ponieważ no jednak nie chcę ryzykować wylaniem się oleju na chodnik, nie? Co pan chce? A to może ten, co sprzedawał coś? Ej, proszę mnie zostawić.
Ej, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Pan... Halo, halo!
Kurde. Co za ludzie na tym osiedlu.
Ech.
Właśnie mamy rozumieć, że pan przy sobie nic nie ma.
Nie, nie posiadam, nie. Mam bransoletkę.
Nie ma pan nic przeciwko, żebym panu po kieszeniach pogrzebał rękoma? Żebym panu pogrzebał?
Ja mogę wyciągnąć wszystko z kieszeni na maseczkę.
To ja sam panu wsadzę rękę do kieszeni.
Dobrze, proszę, proszę bardzo.
Jak panu na imię w ogóle, bo tak nie...
Dobra.
Denis jestem.
Denis, Denis, rozumiem.
A ja ostatnio pana widziałem, jak pan pomagał koledze. On leżał taki zakrwawiony. O, tutaj.
A to... O!
Tu jak pan pomagał.
Dobra, pan Górski leżał, rozumiem, pamiętam. A, to tam pan był w okolicy.
O, tutaj jak pan... Byłem, no. A tu jak pan zemdlał z tego, jak pan zobaczył krew.
Tego pan nie musi ten udostępniać. No dobra, nieważne.
A pan chce zobaczyć? Jak pan zemdlał, bo zauważył krew?
No.
No to proszę wyciągnąć telefon.
A po prostu kobieta taka szła piękna i na jej widok zemdlałem, tak naprawdę to nie przez krew.
Myślę. Tam tyle krwi było i pan mówi, o nie, krew, i nagle zemdlał. I zostawili dwa radiowozy otwarte i
Nie, wie pan.
Niemożliwe.
I mogłem tak naprawdę ukraść, ale...
Ja jestem twardy, ja na taką krew nie reaguję. To...
No dobra, nie jedziemy.
Dobra, miłego.
Wszystkiego dobrego.
Miłego.
Wzajemnie.
O kurwa.
Co jest?
Zobacz do góry.
O kurwa. Słyszysz nas? Halo? Halo, halo? Dobra, postraż. Ja dzwonię. Czy dzwonisz?
Z strony mamy skoczka, będziecie potrzebni.
Okej.
Kurde, Galareta jest pojebaną postacią, powiem wam. To jest chora osoba. <laughs> Generalnie.
Kto to kobieta, chłop? Co? To tam na górze.
Mężczyzna.
Mężczyzna.
Tam z drugiej strony jest funkcjonariusz. Nie wiem, jak się tam dostać, czy tam jest pozamykane, czy wy będziecie wchodzić, czy oczekujecie?
Bo tylko postoimy, popatrzymy, nie?
Okej, i zakładamy się, czy skoczy, czy nie.
Tak.
Dobra, ja mówię, że spęka.
Nie wiem, kto to tam jest na górze. Byłoby dobrze, jakbym wiedział.
O, właśnie mam od negocjatora.
Jak tam
Jak sytuacja?
Dawaj na górę.
Dobra, to Jestem w drodze.
Dobra, ile dajesz, że skoczy?
Ej, domofon.
Dobrze, ja tam wchodzę, panowie, życzcie mi powodzenia. Dzień dobry.
Powodzenia.
Któremu to się pomyliła wielka krokiew z budynkiem?
Piotrowski! Ja pierdolę! Ja chyba spadnę. Bo ja tak się czułam w postać zawsze.
Nie, chodź. Chodź.
Dzień dobry. Janusz Galareta, starszy posterunkowy, jak się pan nazywa?
Adrian.
Adrian? Panie Adrianie, co to się dzieje?
Ja mam to moje życie.
Ale o co chodzi? Co się podziało z życiem? Pieniądze, kobieta, praca, o co chodzi?
Tata mnie wyrzucił z rodziny.
Wie pan co, no... Rodzina to jedno, ale przyjaciele to drugie. W jakim pan jest wieku? Ile pan ma lat?
Ja mam 26 lat.
26 lat, proszę pana, to jest idealny wiek. Pan może teraz złapać paczkę przyjaciół, którzy będą jak rodzina, nawet lepsi. Nie ma się co przejmować, rodzina jest i potem jej nie ma, ale ostatecznie my sobie sami dobieramy ludzi, którzy są dla nas ważni.
Czuję się po prostu odrzucony. Ja po prostu już nie mam drzwi do tego świata. Nie chce mi się po prostu żyć.
Wiem, co pan czuje, mam podobnie. Żadna mnie w ogóle nie chce. Ludzie ze mną nie gadają, śmieją się z mojego nosa, z mojego głosu. Wie pan co, ja to chyba skaczę jednak.
Nie, pani skacze, pani może.
Pierdzielę, to skaczę.
Nie skacz, ty nie możesz. Nie skacz. Ja jestem w najgorszej sytuacji, nie ty.
Ja teraz już też jestem. To nie ma sensu.
Nie skacz.
Proszę pana, możemy się umówić tak. Albo znajdę pana tu z panem tutaj skacząc, albo przegadamy to na dole, pójdziemy na jakieś piwko, na jakieś dziewczyny, co pan na to?
To Boże, życie mi się nie zmieni.
Wszystko w pana rękach, pan się odsunie lepiej, bo można dostać jakiegoś szoku.
O Boże.
Spokojnie, spokojnie, panie Adrianie, pan tu podejdzie, ostrożnie.
O Boże.
Jeżeli pan chce, to pan zrobi, pan jest wolnym człowiekiem, pan zrobi, co pan chce. Ja nie jestem w stanie pana od tego odwrócić. Natomiast uważam, że każdy ma w życiu szansę, nawet pan. A pan jeszcze młody człowiek, przystojny, silny. Znajdzie pan też odpowiednią osobę dla siebie, jakiegoś partnera, partnerkę. Ja w pana wierzę, panie Adrianie, tylko pan musi w siebie uwierzyć.
Nie wiem, nie umiem, nie umiem po prostu, nie umiem.
Wszystko będzie dobrze, naprawdę, panie Adrianie, to nie są jakieś... To nie jest jak w filmie, że ja powiem, że będzie dobrze i pan nagle tutaj mi skoczymy sobie w ramiona i spłodzimy dzieci. Tutaj naprawdę będzie w porządku, tylko więcej wiary, więcej wiary, wie pan, no. Trzeba w siebie uwierzyć, bo jak pan w siebie nie uwierzy, to kto ma w pana uwierzyć? Musi pan okazać swój potencjał, a pan go ma, ja to widzę, pan go ma. Panie Adrianie, no nie zrobi mi pan tego na moim dyżurze, że pan mi tutaj będzie jakieś skakał, jakieś głupoty robił. Proszę pana, proszę odwieźć się od tej myśli i zacząć wszystko od nowa.
Nie umiem, nie umiem po prostu z nikim nawiązać kontaktu. To za każdy kontakt odrzuca mnie, czuję się odrzucony tak cały czas.
Ale jakoś ja z panem rozmawiam, bez problemu, już tutaj spędziliśmy trochę czasu.
Tylko czy jestem aż tyle wart tego?
Bardzo dużo jest pan wart, bardzo dużo. Pomijając te pieniądze, jest pan człowiekiem, obywatelem Warszawy. Pan jest dla mnie bardzo istotny. Ja po to właśnie zatrudniłem się w policji, żeby pomagać takim osobom.
O Boże, ale...
Że pan potrzebuje po prostu pomocy specjalistycznej.
A jeżeli to się nie uda, to co?
Proszę pana,
Będzie zmarnowanie mojego czasu.
życie i tak przeminie, dlatego musimy próbować, nieważne ile mamy lat, z jakiej rodziny pochodzimy. Musimy próbować, nikt za pana tego nie zrobi. Ja panu daję tutaj pomocną rękę. I proszę nie patrzeć na to, że jestem tu z policji. Jestem człowiekiem tak jak pan.
O Boże.
Spokojnie, spokojnie. Pójdźcie pan ze mną, powolutku. Dobrze? Proszę za mną.
Może prosto po prostu pójdę i koniec tego cyrku.
Nie, nie, spokojnie. Nie, nie, nie. Jak po prostu to ze mną. Jak po prostu to tylko ze mną. Spokojnie, panie Adrianie, wszystko będzie dobrze, tak jak wspominałem. Pójdziemy, pogadamy, dzień dobry.
Dobry. Co się wydarzyło, proszę pana?
Moje życie nie ma sensu.
Panie Adrianie, pan się odwróci i powolutku sobie pójdziemy, tak jak rozmawialiśmy.
Naturalny, weź hydroksyzynkę przygotuj.
Bardzo dobrze, świetnie ci idzie, świetnie ci idzie, bracie, bracie, dobrze.
Hydroksyzynkę.
O Boże, Boże. Dobrze.
Dobrze, dobrze.
No idziemy, idziemy. Tylko dalej się odsuwamy od krawędzi, od krawędzi się odsuwamy.
Powolutku. Super.
Odsuwamy się od krawędzi.
Pięknie, pięknie o to chodzi. Panie Adrianie, jest pan wielki. To mały, mały krok dla człowieka, ale wielki dla księżyca, czy jakoś tak.
Na gardło.
Boże.
Dobra, pan idzie pierwszy, ja za panem. No ja no spokojnie, może na choince wylądujesz.
A!
<laughs> Ja na choince. Ty, ale ile ja leciałem?
Dobrze, dobrze idzie panu.
I ibuprofenu.
To wam życie niemiłe tak przy krawędzi.
Proszę pana, tutaj chodziło o zdrowie obywatela. Musiałem zaryzykować, wabank.
Nie potrzebuję.
Uwaga, schodzi.
Powolutku, panie Adrianie. Pan się mocno trzyma drabiny. O nie!
Poleciał. Od tyłu.
Złapałem.
Koczek. Od drabiny.
Polipka.
Złapiłem.
O nie!
Złapałeś, mówisz, no to dobrze.
No, złapałem.
Jak miejsce skoku z tyłu to budynku.
Spokojnie,
Tak po prostu stąd spierdalamy? <laughs> Kurwa. Ty jesteś mocarzem po prostu.
No, wykonaliśmy twoją robotę, nie?
Salam.
No w sumie tak.
Co my dalej mamy kurwa to robić? To już lekarze się nie zajmą, nie?
Ale chodzisz jak król.
No jestem.
No i <laughs> jesteś. O, podpisałem ci, że jesteś git gliniarz.
Co zrobiłeś?
Macie zapisane jako git gliniarz.
Właśnie mam napisać.
Wiesz, tak...
Nie, no.
Jak masz, no jak masz?
<laughs> Nie no, galaretka.
Nieudacznik. A.
A nie, nie galareta, tylko galaretka.
Dobra, będziesz musiał mnie chyba wystawić, bo ja będę chlać.
Co?
Ta. Panowie, misja udana.
No, elegancko, Galareta, przekupiłeś go.
No w sumie tak. Nie będę ściemniał.
To wy go teraz bierzecie na jakieś te, tak? Do was, czy nie?
No, jedzie.
Dobra.
Na psychiatrię.
Dobra.
W kaftan.